Siema, z tej strony Rusek i na pewno jesteście zdziwieni, że ruszyłem dupsko z domu i w końcu nagrywam jakikolwiek filmik. Dzisiaj zajmiemy się znowu kozakiem, jako iż mam trzy paski w pierdolu. No i kurwa, jeszcze tylko mi bluzy brakuje do całego kompletu. I kurwa, <laughs> slav 100%, ni. Bez zbędnego pierdolenia zacznę, ale za chwilę. Pierwsze podejście 36 sekund. Dawno tego nie tańczyłem, więc w sumie się nie dziwię, plus zajebałem się. Widzieliście mniej więcej, nie wiem, na oko w połowie kozaka. Ale zrobię jeszcze jedno podejście, może dwa. Nieco bardziej klimatyczne. Drugie podejście sporo gorsze, bo 27 sekund. Czego nie zrobię dla widzów. Tym bardziej, że kurwa długo nie nagrywałem. To zrobię już te trzecie podejście. Chuj, że mam już trochę nogi skotowane. Ale chociaż nie będę musiał robić treningu. Bo ładny wpierdol to daje, nie powiem. Więc do dzieła, nie? Znowu klimatycznie polecimy.
A więc to już koniec tego odcineczka. Trzy próby. I trzecia była najsłabsza tak naprawdę, ale to nic. Nie zależy mi na razie na pobijaniu rekordu kozaka, dopiero na wiosnę, bo będę miał większą motywację. Tak samo jak do treningów i wtedy wrócę z kalisteniką na mój kanał. Bo teraz to nie ma sensu, bo jest jebana zima. Ale już niedaleko do wiosny. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. I stay at wodka. Jeszcze na szybkości tylko dodam, że następna próba chyba w Czarnych Błotach.
I needed time. I needed to be still.